Mówię tak, mówię 7 razy i tak mniej więcej około 7 razy, żeby zrobić całą. I tak robię raz, dwa, trzy i czwarty raz i czuję, że mi normalnie odcina prąd w łapach.
Mięśnie? O!
Jestem w pagodzie, to akurat mnisi mają posiłek, są jeszcze panie mniszki, ale powiedziały, że nie mogą rozmawiać. Jedna z nich tylko może rozmawiać. No i fryzjer, którym się oczywiście obcinał Justin Bieber. Siemano, witam serdecznie. Piotr Polo Przywarski. Kolejny dzień w raju, można by powiedzieć. W sumie śmiało, bez żadnego problemów. Dzisiaj <laughs> leniwie, leniwie jak wczoraj i przedwczoraj, ale oczywiście się tym w ogóle nie przejmuję. Wyruszamy na kajaczki i lecimy na zatokę. No i siemano. Jak tam, gdzie kolego lecisz?
Nigdzie tak sobie przyszedłem posiedzieć.
Tak se siedzisz? To ci zrobię zdjęcie.
Dokładnie, zrób, dziękuję.
Weź przypozuj ładnie. No i pięknie, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Zobaczcie, dzisiaj jest piękny kolor wody, poprawia się zdecydowanie. Po 2 dniach uspokoiło się. Już tutaj woda jest bardziej taka lazurowa.
Skowyrna.
Kobierna, nie ma fal. I płyniemy sobie na lagunkę. Marek wziął cały sprzęt, drona, aparat, wziąłeś wszystko?
Tak.
Tak więc tam sobie gdzieś płyniemy. Zapraszam. Uwaga, taka kwestia. Zrezygnowałem z kajaczka. Nie wiem dlaczego, w sensie wiem, ale nie chciało mi się płynąć. Tam popłynął sobie Marek z Karoliną, a ja idę eksplorować tutaj pobliskie plaże, ponieważ jeszcze ani razu nie wychodziłem. Nigdzie <laughs> kąpałem się w basenie, byłem też w morzu na chwilę, ale nie przechodziłem przez pobliskie resorty. Tak więc zobaczymy, co słychać u sąsiadów. Nie wiem, czy to będzie widać, ale byłem tak zachłanny, dzisiaj mówię, a idę sobie na basen. Pies, słuchajcie, pobiegł do lasu i nie wiem, co jest grane. Sorry, że tak zmieniam temat, ale wiecie, coś mnie nagle odciąga mi uwagę. Poszedłem na basen, tak mówię, a jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut. Nie leżałem w ogóle ani razu na leżaku, ale po prostu wykąpałem się w basenie i troszkę mnie przytyrało, jeżeli chodzi o kolor, tak więc fajnie, bo później jeszcze troszkę będę jeździł. Wypada, żeby ten kolor się jakoś fajnie utrzymał.
Tutaj się już na dobrą sprawę kończy plaża. Gdzieś to powinien być jakieś takie przejście na chyba jakąś lagunę. Wiecie, czego ja się tak naprawdę boję, podróżując w tych krajach egzotycznych? Nie jakichś tam pająków czy węży. One są, ale z reguły jeżeli idziecie sobie ścieżką i na siłę nie próbujecie z niej zboczyć, no to żaden wąż raczej czy pająk nie powinien was chapnąć, no bo one się boją i jak słyszą, że jest jakiś ruch, to po prostu chowają się tam gdzieś w krzaki. A jak próbujecie jeszcze głębiej wejść na siłę, to czasami mogą czuć się zagrożone i was dziabnąć. Ale naprawdę takich przypadków ukąszeń a węży czy jakichś ugryzień pająków było mało. A tak naprawdę ja się boję tych pieruńskich małp, bo jest tak bardzo często, że w tych miejscach turystycznych one są nauczone tego, że ci turyści przychodzą, ten tu da banana, ten tu da coś innego, troszkę picia, troszkę jakiegoś soczku. No i one później są agresywne. Jeśli wy nie chcecie tego dać, na przykład jak macie kanapkę o banana, próbują wam na siłę wyrwać. A taka małpa gdzieś ma jakąś wściekliznę, no to nie jest kolorowo. Dzisiaj nie udało mi się nic pokazać, jeżeli chodzi o taki materiał, można powiedzieć, kambodżański. Pomontowałem dwa zaległe odcinki. Posiedziałem troszkę ze znajomymi, popracowałem, porozmawiałem, tak więc są takie dni, moi drodzy. Ale mam nadzieję, że takie nawet luźne odcinki jakoś tam sprawiają wam po części radość, tym bardziej, że teraz w Polsce pogoda nie jest najlepsza. To byłby chyba teraz zły moment, żeby wracać do kraju, no ponieważ jest zimno. Staram się też jakoś na bieżąco nie obserwować tego, co się dzieje, żeby się nie dołować tym wszystkim, bo tak jestem, słuchajcie, w Kambodży jest 30 parę stopni i ewentualnie najgorszy scenariusz to taki, że nie wiem, zajdą chmury albo popada deszcz, ale dalej tych stopni tam będzie powiedzmy 27, więc na razie żadnych takich planów zwariowanych nie mam, ale kolejna podróż już niebawem. Więc dzisiaj będziecie oglądali sobie morze i słuchali szumu fal, no i troszkę mojego smędzenia, <laughs> można powiedzieć. Ale tak jak mówię, miejmy nadzieję, że nawet takie luźne vlogi 15-minutowe są jakoś w stanie Tą, nie wiem, pogodę ponurą polską poprawić wam, chociaż chwilowo, mentalnie na te kilkanaście minut odciąć się od tego, co jest za oknem, no bo mówię, widziałem, że i deszcze, i śniegi. O, wiem jak to powiem. Łączę się z wami w ból, no bo wiem, że jest po prostu średnio, sam miewałem taką pogodę, często będąc w Polsce. Zatem odpowiem sobie na kilka pytań. Jakie moje plany podróżnicze na rok 2022? Wszystko zależy od tego, co mi otworzą. Nie ukrywam, że tych krajów tak łatwo dostępnych jest coraz mniej, więc oby się pootwierało. Ciężko do nich dolecieć, z reguły jest bardzo mało lotów, albo jak są loty do krajów, które są po prostu obok, to i tak nie można tej granicy przekroczyć, co bardzo często jest absurdem, więc będę starał się, aby jakoś tam zdziałać. I co na rok 2022? Chciałbym polecieć raz do Afryki, więc teraz jest luty, zaraz końcówka lutego, więc będą 2 miesiące spędzone, styczeń, luty w Azji. Chciałbym zrobić jakieś 2 miesiące w Afryce, nie dłużej. Chciałbym zrobić jakieś może 2 miesiące w Ameryce Południowej. Tam już mi zostało do zwiedzania mało. Jeżeli chodzi o Amerykę Południową, to po głowie chodzą mi takie kraje jak Gujana, Gujana Francuska, Surinam, Chile oraz Ekwador. Tych krajów nawet nie udało mi się zahaczyć. W Chile byłem jeden dzień tylko i wyłącznie w Santiago de Chile. Jeżeli chodzi o centralną, zostało mi tylko i wyłącznie Belize. Nie wydaje mi się, żeby udało mi się to wszystko zrealizować w 2-3 miesiące za jednym razem. Przy okazji może jakieś tam Karaibki fajnie byłoby zahaczyć. No i ostatnio rozmawiałem z bazą i po głowie chodziła nam Afryka Zachodnia, czyli pojechać sobie zupełnie z drugiej strony jak ostatnio, ale ostatnio tam jakieś, słuchajcie, zamach stanu chyba w jednym z tych krajów, tak więc trzeba się kontrolować, a ja pomału wracam. Chciałem powiedzieć na opalanie, ale już nie ma słońca. A te małe dziurki, co widzicie, to od krabów, ale niestety są dość płochliwe I ciężko cokolwiek wyhaczyć. Jeśli coś zobaczycie, to jest cyk. Zaraz nie ma. Muszę przyznać, że fajnie tu jest, tylko trzeba poczekać, żeby te palemki urosły. To w ogóle będzie pierwsza liga. A piasek? Słuchajcie, to aż piszczy pod nogami. Siemano, kolejny dzień na rajskiej wyspie Koh Rong. Odpalam znowu skuter. Jedziemy w trasę. Wczoraj ciutkę opadało, tak więc dzisiaj trzeba jechać ostrożnie. Mokra nawierzchnia delikatnie, ale zaraz wyjdzie słońce. Jedziemy na zwiedzanko. To jest prawdziwa dzicza, sobie gość wyprowadza konie na spacer. Wróciłem ponownie do wioski Prek Svay, w której byłem ostatnio i zapomniałem wam powiedzieć, że tam znajduje się prywatna wyspa. Podobno chyba 1500 dolarów za nockę. Nie chcę skłamać, takie ala Malediwy, ale dzisiaj tak wieje, że naprawdę ciężko jest cokolwiek tutaj nakręcić. Stwierdzam, że Kambodża jest jednak mocno niedoceniona. Wróciłem do tej wsi, w której byłem ostatnio. Jestem w pagodzie, to akurat mnisi mają posiłek. Są jeszcze panie mniszki, ale powiedziały, że nie mogą rozmawiać. Jedna z nich tylko może rozmawiać. Pięknie wymalowana. To są oczywiście dary dla Buddy. Pagoda we wsi. Zobaczcie, jajko, krewetki, słoninka, ryż, otworzona butelka wody. Pięknie to wszystko wygląda. Bardzo autentyczna wioska, w ogóle nie robiona pod turystów. Jestem w szoku, że w ogóle dostałem kole zero. To jest chyba kola zero, bo ma czarne po boku. Raczej tutaj turystów nie zobaczycie. Tak przed chwilą w tej pagodzie zaprosili nas. W sumie zaprosili mnie. O, zobaczcie. Bawoły. Pięknie to wszystko wygląda. Ludzie to sobie żyją swoim życiem. Ta Kambodża naprawdę moim zdaniem niedoceniana, a ma duży potencjał. I to, co mówiłem wcześniej, że jak tutaj wybudują lotnisko, to będzie drugie Koh Samui. Może nie będzie aż tak duża wyspa, ale będzie mocno turystyczna. Dlatego tutaj inwestują w tą drogę, żeby była wkoło wyspy, bo tutaj jeszcze ostatnio nie było w ogóle czegoś takiego jak droga wybetonowana.
Będzie wkoło całej wyspy droga, plus samoloty, więc pewnie ludzie będą latać z Phnom Penh i tak jak mówię, wiele ludzi sobie nie zdaje sprawy, jak piękne wyspy i piękne plaże ma Kambodża, a głównie znane jest tylko i wyłącznie z Angkor Wat. Ja wsiadam dalej, jadę do takiej części jeszcze wyspy, w której nie byłem, czyli, przepraszam, tam gdzie odpływają promy. No i dojechałem do najbardziej chyba popularnej części wyspy. Tutaj znajduje się główny port, duża liczba rybaków oraz kiedyś podobno spora liczba backpackersów. Przejdę się po tej wiosce, to jest taka wioseczka z domkami na wodzie, ale fajny klimat. Muszę przyznać, że dość sporo turystów jest w tej miejscowości. Pewnie dlatego, że tutaj jest zaraz prom główny, no i najłatwiej tutaj dopłynąć, no i najłatwiej właśnie ogarnąć takie rzeczy typu guest house, hostel, jakiś pokój, a takie też lokalne życie. Dość duża wioska, chyba w ogóle największa na całej wyspie.
Zupełnie inne oblicze wyspy. Czyli od razu macie odpowiedź, jeśli chcielibyście pojechać sobie do resortu, mieć spokój, prywatną plażę, no to wiecie, gdzie jechać. Jeśli szukacie bardziej wrażeń, chyba imprez backpackerskiego stylu, no to tutaj na tą wyspę, gdzie znajduje się główny prom. Ja jestem w jakiejś knajpce, kawiarence. Zobaczyć właśnie, jak to wygląda wszystko. I zmieniłem dzisiaj jeszcze swoje plany. A mianowicie miałem już wyjeżdżać z tej wyspy, ale stwierdziłem, że zostanę ciutkę dłużej, ponieważ jest naprawdę pięknie, tym bardziej tam u nas na resorcie sobie można pochillować, odpocząć. Jest basen, a jest internet, aby popracować, jest jedzonko, tak więc wszystko jest jak trzeba. To taki markecik. Już wam pokazuję, ale widać, że ta część wyspy taka bardziej zaniedbana. No i fryzjer, którym się oczywiście obcinał Justin Bieber. No i wsiadam na furę, idę zobaczyć, co tam słychać u Marka i Karoli na dzielni. I jeszcze sobie zatankujemy buteleczkę paliwka. Tutaj restauracja, tutaj ciuszki, tutaj paliwko. I wracam pomału na resorcie, żeby sobie odpocząć i chwilę popracować. Wróciłem na chatę, powiem wam. Bardzo fajny dzionek, a się jeszcze nie skończył, tak więc idziemy na basen bić rekordy <laughs> dzisiaj pod wodą. Wakacje. Gość to jest, słuchajcie, wariatuncio, patrzcie, właśnie montuję tutaj vlog stąd tutaj, w sensie materiał reklamowy, ale będzie petarda, pokażę wam, jak będzie skończony. Jak oceniasz pracę nad tym?
Będzie gicio, będzie klasa. Musimy dokręcić jeszcze kilka fajnych ujęć, ale będzie klasa, profesjonalizm.
Gitara.
Proszę bardzo, Piotras, pokaż, co potrafisz. Piotr Nurek Przywarski. Delikatna hiperwentylacja na początku, uspokojenie oddechu, zebranie powietrza prosto do przepony, chwila medytacji, skupienia i lecimy.
Dobre pytanie. Jeden basenik jest. Basen ma na oko tak z 18 metrów. Lecimy bez cięcia. Zobaczymy.
Numer 2 zaliczony. Troszkę się wynurzył. O, ciężej, pali energię w powietrze. Dobra, z powrotem się zanurzył. No. Jest 2,5, będzie trójeczka. Jak nic, będzie trójka. Dawaj do końca, dawaj do końca, dawaj byku. Jest 3. 3 baseny, brawo. Oddychaj, oddychaj, mordzie, oddychaj. Łe, faktycznie, ty, nie kamerowało się. Jestem dumny.
Uff, ja też, dzięki.
Gratulacje.
Się postawiłem taki cel, żeby zrobić 3, bo tak wczoraj było 2 z groszem, 2 z groszem i tak.
Żeby 3 walnąć. 2,5, nie?
Ale powiem ci, jak tutaj płynąłem, tak odbiłem się tam, no i sobie myślę, mówię tak, mówię 7 razy i tak mam więcej około 7 razy, żeby zrobić całą.
O.
I tak robię raz, 2, 3 i czwarty raz i czuję, że mi normalnie odcina prąd w łapach.
Mięśnie? O!
Dobra, wróciłem, moi drodzy, tutaj do You and Me. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę jest tu kozacki klimat, jest pięknie, no zobaczcie sami. Yerbka, basen, trochę wygłupów, trochę pracy, ale nie ukrywam, że potrzebowałem. Myślę, że wielu z was czasami zauważa na moich filmikach nie tyle wypalenie, co na pewno zmęczenie, bo ciągłe takie robienie według was, wiadomo, to nie jest praca, według mnie jak najbardziej, co by się nie robiło, to jest praca. Równie dobrze możecie pójść do gościa, który wam na weselu nagrywa, że przecież nie powinien was kasować, no bo przecież to nie jest pracą, tylko sobie filmiki kręci kamerą. Nie no, głupie porównanie, no bo ja to chodzę teraz telefonem, ale oczywiście zaangażowanie plus też wcześniej inwestycja w sprzęt, ale nieważne, do czego piję? Piję do tego, że miejsce jest naprawdę piękne. Nowe, z bardzo, bardzo sympatycznymi ludźmi, ze spoko atmosferą. Tutaj sobie Khmerzy kąpią się w wodzie, klasycznie wszystkie dziewczyny w długich koszulkach i tu w jeansach nawet, nigdy tego nie zrozumiem. Coś czuję, że zaraz będzie gleba. Poczekamy sobie. Będzie gleba chyba. Ale, tak jak wspominałem, naprawdę bardzo fajne miejsce. Miło spędziłem tutaj czas, ale to nie jest jeszcze koniec Kambodży i to nie jest jeszcze koniec wysp kambodżańskich, ponieważ jutro z samego rana przenoszę się na drugą wyspę. Tu jeszcze jest jedna wyspa właśnie Koh Rong Samloem, mniejsza i chciałbym zobaczyć, jak to wygląda, więc patrz, jak się spaliłem na kraba albo na raka.
Popijam yerbkę, idę sobie podziwiać ten piękny zachód słońca. Nie spodziewałem się, że tu będę, że YouTube zaprowadzi mnie w takie miejsce, że poznam naprawdę turbo sympatycznych ludzi. Dzięki wszystkim, którzy gdzieś tu się przewinęli przez ostatnie dni na Koh Rongu. Pozdrawiam serdecznie, życzę wam, moi drodzy, miłego wieczoru, w sumie miłego dnia. A, i jeszcze jedna kwestia, idę za sekundę wysyłać pocztówki dla patronów, idę je wypisywać, bo będą leciały z Phnom Penh. Tak więc pozdrawiam. Miejmy nadzieję, że dotrą na czas. Widzimy się niebawem.